Cześć, witam już w piątej chyba części. Mieliśmy tutaj mały problem, nie wiedziałem, jak przejść, ale teraz już wiem, bo trochę wcześniej jeszcze zobaczyłem. Wystarczyło przejść przez te drzwi. Weźmiemy shotguna, bo tu małe przestrzenie. Otwórzcie te drzwi. Z tyłu drzwi się nie chcą otworzyć. Czemu te drzwi się nie chcą otworzyć? A teraz się otworzą, nie otworzą się. Patrz, jak mnie wziął na rogi. Znaczy na roga jednego swojego. Boję się tam iść teraz, bo mam... Żeby mnie znowu jakieś gówno nie złapało. Tutaj nie ma nic, nie ma jakiejś apteczki. Tam jest apteczka, adrenalina. Gdzie? Minigun następny. O! Już wyszedł zza rogu. Czekał tu na mnie ciota. Ło! Jakbym wskoczył i by wyskoczyło tych dwóch na mnie, czyli ten z granatami i ten, co bierze na rogi, to by było ze mną krucho. Lekko mówiąc. Czyli by był w okruchach, a nie by było ze mną krucho. Tak, tak, kolejny suchar. Tu byłem, na górze nic nie ma. Tam jest jakieś... Da się tu wskoczyć? Nie da się, trzeba będzie tędy iść. Dobra, lecimy, bierzemy minigana. Znaleźliśmy Power Cube. Lecimy tędy. Awaryjne zasilanie włączone. No i się rozleciał. Jacket Armor. Ten... O, to nie tędy nie wskoczę. No tędy się... Już go słyszę, słyszałem cię, gościu, nie weźmiesz mnie na roga. Otwiera się gdzie indziej i otwiera się gdzie indziej. Ale jedzie to i pójdziemy za tym chyba. Trzeba iść, bo to idzie tam. Weźmiemy sobie shotguna. I tu jakieś taśmociągi. I co, zatrzyma się, wraca się. Myślałem, że przez ścianę będzie chciał przejść. Otwierają się gdzieś indziej. Czyżby tu się... O, teraz nie wyjdę, muszę iść. Okej. A, to chyba ten train, co mieliśmy go zniszczyć.
No, no, rzucaj sobie z tymi granatami. Zapiszę tutaj dla pewności, bo nie wiem, czy jak nie wejdę tutaj, to mnie nie zabije, bo tu prąd to jest pod napięciem, więc wolę zapisać. O, i hop. Tu się naciska i co? I rozwaliliśmy. A tu drugi przycisk. I kolejny Power Cube. I track is disabled. Ok. Computer updated. Nie, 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 nie. A nie. A teraz nie wyjdę. Czyli będę musiał wczytać tę grę. Cholera by ci to wzięło. A tu jest jakiś przycisk. No a jaki pomyślany. I sobie tędy wychodzę. I kolejny Power Cube, kolejny sekret. I teraz gdzie jesteśmy? Aha, czyli tu jesteśmy, dobra. Tu ktoś się dobija, ja chcę... O, granaty. Granaty. Ty mnie tak, to ja ciebie też tak. No ginże, śmieciu! Cały magazynek. On jest jakiś zbugowany, no. No, dostał. Śmieć jeden. Udzia! Udzia! Trz. Bum, krz. No, uderz, no. Come on. O, z tym wolę nie wychodzić na solo. Kurde, mało na amunicji we wszystkim, bo będę musiał z pistoleciku niedługo strzelać. Nie ma tu żadnego ładunku z amunicją. Jest shotguna. Tu nacisnę i co? Można zejść, ale jeszcze obejdę, pewnie amunicja tu będzie. A ty co pan tak stoi? Jaki gościu. Przysnęło się na służbie. Patrz, nagle tyle much, a jakoś w pomieszczeniu nigdy koło mnie nie przylatywała, a to świeży trup dopiero i nagle tyle much się wzięło. No proszę. Rzucimy granat.
Ale on rzuca tymi granatami, jakbyś miał zesrać. O, ja nie chciałem na dół. Ja chcę tu. Ja chcę tu. Uwolnić orkę. No i co, wejdę? Nie wejdę. Czemu nie wejdę? Ja chcę tam wejść. Open the door. A to? Co? Nacisnąłem to i co? Się zamyka. Ja. Dobra, idziemy tu. A masz. A, uniki, uniki! Garda. Tędy się wejdzie tam na górę, już widzę, ale najpierw załatwimy tutaj sprawę. No siaka śmieciara. Ej, zabierzcie mnie. Czemu to mnie nie zabrało? Teraz ja... A, to tak działa. Tylko że ze złej strony. Ale jak kucnę, to chyba przejdę. Okej. Tu są drzwi. Jest jakaś... Co tu? Następny Power Cube. Wezmę sobie minigana. A, nie mogę wziąć. Bo nie mam amunicji, to wszystko przez was. I tu też mam mało amunicji. Jest tu jakaś skrzyna z amunicją? Nie ma. O, te. No, traf, traf mnie. No, uniki. O kurde, tamta ciota jeszcze tu. Garda, garda. Chciał mi przywalić, ale mu nie wyszło. Swoją drogą ciekawe, jak pije herbatkę albo je coś, jak ma zamiast rąk ma takie coś. Ciekawa sprawa. Tam jest coś, tędy się da wskoczyć z góry, a tu jest drabinka. Nareszcie amunicja. Czyżby jakiś nowy potwór, bo słyszę jakiś taki oddech ciężki. Bardzo ciężki oddech, jakby coś dużego, grubego tu było. No nic, przekładamy się dalej. Jak przejdziemy. A, coś granaty to już mam, tylko amunicja by się przydała. Jest. I co teraz tam jakoś przejść? Jak ja tam wejdę? Tu są drzwi. Otwierają się gdzieś indziej, czyli gdzie do cholery? Już mnie zaczyna wkurzać ta gra. Ja chcę tylko otworzyć. Przejść do następnego etapu, rozwalić następne truposze. A tu mi każą szukać przycisku. Tu jest przycisk.
Słyszę ten ciężki oddech i się cały czas coraz bardziej się boję. Bo nie wiem, co mnie czeka. Nic nie widać na razie. Ale na razie. Zaraz pewnie coś za rogu wyskoczy i zawału dostanę. Tego pana już znamy i jemu podziękujemy. Pak, pak, pak. Wow, jak mi odciął drogę ucieczki. Ała, ręka aż mnie zabolała. Super shotgun. Lecimy dalej. <clears throat> Kurde, coś mi się chrypa dzisiaj zbiera na gardle. Ej, byliśmy tu, ale teraz już mamy Power Cube'a. Czyli wracamy, żeby mnie tu nie najechało, tak jak wagon zabójczy, co mnie zabił przez najechanie. Zmarłem śmiercią tragiczną. Mamy Power Cube'y. I jedziemy dalej. Tak, wiem, dziękuję. Bardzo rozwinięte i piękne umiejętności wokalne. Ej, mam gościu, mam cube'a. I co? Działa. I computer updated. Wow. By mnie zgniotło. Ciekawe co... O, już widzę, coś zostaniemy, jak zwykle. Nie trafiłem. O tyle amunicji na takiego śmiecia. O, nie lubię cię, nie lubię cię, odejdź, odejdź, odejdź. Kurde. Złamałem sobie nogi. <laughs> Ja nie mogę. Teraz muszę czekać na tą. Na dół, proszę. Proszę zjechać. Proszę zjechać. No. 85 życia, chyba mało, albo 50, więc to jest tak niewyraźnie. W małej rozdziel, o, nie odjechałem, znowu musiał czekać. Słuchaj no, synek, synek. O, jak on mi zaraz przy... No kurde, i teraz przez tą ciotę będę musiał zostać. Na windzie na dół. Ciekawe, czemu ona zjechała na dół, jak ją się aktywuje przyciskiem. To tak na złość zrobiła. Ciota z tej windy, że... O. Warehouse. Nie wiem, jak to się czyta. Warehouse? Chyba warehouse. Ware.
Tu nic nie ma, tu nie ma sekretów żadnych, tu też leci. O, nowy etap. Nowy etap tego drugiego rozdziału. Nie, chyba boss. Ja zapiszę, ja zapiszę. Bo chyba tu będzie boss. Bo słyszę, jest ciemno. I słyszę jakieś uuu. Nie, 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 dajcie mi latarkę, błagam was. Ja się zaczynam bać. Dajcie mi latarkę. Tam coś ciężko oddycha w tej ciemności. Słyszę gościa, który chce mnie pociąć, czyli tego miażdżyciela. Ja daję wam kostkę z mocą i co my tu odkrywamy? Te cioty? Liczyłem na coś bardziej satysfakcjonującego. To się rozwali, ale tu już wolę użyć czegoś. A granat, granat to sobie możecie w dupę wsadzić. Ja bym chciał ammo. Wentylacja, wentylacja! Ja tu podziwiam sobie wentylację, a tu wyskakuje takie gówno zza rogu i chcecie zabić. Udzia. Jakiś... Coś tu dziwnie chodzi. Takie up, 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 up słyszę. To to! Jak ja tego nienawidzę, tak szczerze nienawidzę, że mógłbym... Co wy robicie? Przebaczcie im, bo nie wiedzą, co czynią. No, granat, kurde, na nic się nie przyda. No, mam nadzieję, że teraz im coś połechta ich coś. Ahaha. Tego gówna to tak nienawidzę szczerze. Tego, co tym językiem nawala. Mało życia, mało naboi. I tu już będziemy kończyć dzisiaj. Bo nie za chwilę minie 15 minut, a jak wiadomo, ta seria będzie po odcinkach 15-minutowych, bo jeszcze nie zautoryzowałem swojego konta i muszę to zrobić, ale to przy okazji serii następnych gier. Cześć, na razie, pa pa!